Manga jest medium, które potrafi wyrazić ogrom rzeczy, często więcej obrazem niż słowem i niż inne medium. Dlatego adaptacja mangi nie jest rzeczą prostą. Nawet gdy dostajemy przepiękne obrazy, to moim zdaniem to trochę za mało, by zrobić historię. I nie ma lepszego dowodu na to, że nie zawsze adaptacja, szczególnie nie zawsze wierna adaptacja, to jest coś, co powinniśmy robić, niż Junji Ito makabryczne japońskie opowieści. To jest adaptacja części opowieści rysowanych przez Junji Ito przez lata, wybrane i przerobione na historyjki krótsze, jedenastominutowe i dłuższe, dwudziestopięciominutowe. dwadzieścia opowieści zebranych w e, całym sezonie makabry, który przynosi głównie irytację, zmęczenie, przewracanie oczami i może bardziej cię zniechęcić do anime, niż zachęcić do oglądania tego medium. Junji Ito, jak mówiłem, jest twórcą, który ponoć zaczął rysować mając cztery latka, który jako twórca był doceniany nie tylko, jest doceniany nie tylko w Japonii, ale także na Zachodzie. On ma już na swoim koncie tak zwane Eisnery, czyli nagrody najważniejsze w Stanach Zjednoczonych, jeżeli chodzi o komiksowe Oscary. Między innymi za adaptację Mary Shelley's Frankenstein, którą on zrobił. Ale jego dzieła w ogóle były adaptowane już na anime, na opowieści, na seriale i na filmy od ponad dziesięciu lat. I to nie jest pierwsza i ostatnia adaptacja. Ale jego dzieła głównie są rozpoznawalne jako bardzo surrealistyczne, bawiące się w body horrorze, mnóstwo body horroru, czyli przeinaczeń, czyli tego, że coś wychodzi z naszego ciała. I to są krótkie opowieści, które najlepiej sprawdzają się właśnie w kadrach, szokujących czasem kadrach, które robią takie porównanie albo zderzenie dwóch różnych rzeczy. Normalność z czymś, normalność z czymś dziwnym i te zderzenia są, przynajmniej dla mnie oglądającego te te mangi teraz, przygotowując się do tej recenzji, były tym, co było dla mnie tak, okej, ja widzę, ja rozumiem, że patrzę na to, to jest mega creepy. Ten czynnik takiego wytrącenia cię z równowagi, takiego sprowadzenia w stan takiej trochę jakby, wiesz, gęsiej skórki, zdecydowanie u niego jest. Co więcej, niektóre postacie, które stworzył, na przykład Tommy, czyli jakaś żywa postać, która się, która jest w stanie posiadać inne ciało, ona po prostu ewoluuje, ewoluuje, lata się zmieniają, ona wciąż żyje i zmusza te osoby do mordowania. No jest, no jest złym duchem, który zjada, wchodzi w inne ciała. Ona dostała już całą serię filmową, która ma dziewięć części, więc a, to jest Kultowa postać. I gdy Netflix wziął sobie i zrobił tę adaptację, która była robiona w stu procentach w Japonii, wybrano po prostu z tom, tomów jego mm, opowieści, te kilkanaście, te dwadzieścia historyjek, to faktycznie można było myśleć, okej, to może być bardzo ciekawe. Tyle, że właściwie każda opowieść, którą tu dostajemy, sprawia, że zostajesz chociaż odrobinkę zawiedziony. I ja nie będę mógł opowiedzieć o wam o wszystkim, oczywiście, dlatego pozdradzam niektóre elementy, które najbardziej denerwują i co sprawia, że to anime jest dla mnie niestrawne. I oglądałem je na prawie pięćdziesiąt podejść. Ja byłem w stanie obejrzeć czasami po kilka minut, musiałem wyłączyć i wyjść, bo miałem tak bardzo serdecznie dosyć. Najgorzej jest to, że już pierwszy odcinek, czyli dziwna rodzina, dziwne rodzeństwo, jest, jest chyba najgorszym sposobem, żeby rozpocząć cały sezon, ponieważ opowiada historyjkę rodzinki, gdzie rodzice umarli, e, najstarszy brat udaje, że pracuje, żeby poderwać dziewczynę, bo powiedział, a u nas są duchy, bla bla bla, a sama rodzina jest po prostu irytująca, wkurzająca. Mamy dziecko, które, e, no nie wiem, powiedzmy około dziesięciu ośmiu lat ma, które przy wszystkich innych po prostu rzuca się na, inno, na innego i zaczyna gryźć mu głowę, zaczyna go bić, jeść, gryźć cały czas po prostu. E, I oczywiście ta osoba, która jest najbardziej bita, gnębiona w rodzinie, to jest ta, przez którą przechodzi, wychodzi duch ojca i on jest, uuu, jest straszny. I to jest koniec odcinka. Co to jest? Co to jest? To jest szóstka rodzeństwa, gdzie o, ten jest gruby i leniwy, ten jest chudy i leniwy, to jest smutne dziecko, które ma smutne twarze. I to ma nas czymkolwiek zaciekawić? To nie jest historia ani ciekawa, ani nawet wizualnie ładna. Jedyna rzecz, która zostaje w tobie po tym pierwszym odcinku, jest to, że okej, skłaniam się ku przemocy wobec dzieci anime. Bo wyobraźcie, no jako brat, to są brat, to jest rodzeństwo. Wyobraźcie sobie, że młodsze rodzeństwo gryzie do krwi, zaczyna po prostu krzywdzić kogoś z waszych, e, inne, inne rodzeństwo. I wy nic nie robicie. Ja rozumiem, że Japonia ma nas uczyć tego, że nie wolno robić nic, bo dzieci mogą robić wszystko, ale Chryste Panie, jeżeli to jest właśnie jedna z rzeczy, która przebija przez ten cały sezon, to jest to, że e, po pierwsze Japonia najwyraźniej nie umie w rodziców, po drugie dzieci mogą wszystko i są obrzydliwe, po trzecie, nikt z nas nigdy nie powinien mieć dzieci, bo mogą skończyć jak jedna z tych postaci w tym serialu, czyli postacie, które, no ja mam ochotę nieustannie lać po mordzie, po prostu budzić się i lać po mordzie postacie w filmie, bo są tak irytująco stworzone i tak nikt praktycznie w całym serialu nic z tym nie robi. To jest ta, ta, ta bierność, która tutaj występuje. Powiecie, że jest kulturowa, spoko, mam pełne prawo powiedzieć, dla mnie jest obrzydliwa. Bo dodatkowo sprawia, że dla mnie w żadnym odcinku nie ma tutaj postaci, z którymi ja mogę się chociaż troszeczkę utożsamić, bo mamy także postacie debilne. Mamy ciekawe pomysły. Na przykład odcinek o miasteczku grobów, gdzie za każdym razem, gdy ktoś umiera, on się przemienia w nagrobek taki kamienny.
Fajny pomysł, no i oczywiście jadąc tam e, rodzeństwo kogoś potrąca i mamy dwójkę dorosłych ludzi, którzy przyjeżdżają do miasteczka, uczą się o tym, że co tu się dzieje i mają zapakowane, e, zapakowaną ofiarę, którą zamordowali przypadkiem na drodze w wypadku e, w bagażniku i są na tyle durni, że nie przychodzi im do głowy, ej, skoro wszyscy to robią, to dlaczego ja nie zrobię nic z tym, co jest właśnie u mnie w bagażniku? Nie wypakuję, nie pojadę do szpitala, cokolwiek. W sensie ich zachowanie jest takie, że ja jako widz nie jestem w stanie się z nikim w całym tym, w całym tym miasteczku, w całym tym odcinku utożsamić. Co więcej, nie mogę też na nich patrzeć na, jako na postacie, na które chcę zobaczyć, aż umrą, bo są mierne, nudne. I znowu, kilka ładnych wizualizacji, gdy kamienie wychodzą z ciała ludzkiego. Super. Ale co mi to więcej daje? I to jest problem dla mnie całego serialu, że właściwie gdy dostajemy fajny pomysł, to on jest zrealizowany żenująco. Mamy odcinek o pleśni, że ziomek wraca do domu, tam ktoś wynajął mu, miał wynajmował to mieszkanie, wraca, o kurna, tu śmierdzi, jest pleśń. Spoko. I znowu wizualizację, pleśń, dziecko, które jest w pleśni, uuu. Ładne. Co mi z tego, skoro mamy sytuację, w której ten ziomek mówi, dobra, nie mogę tu już mieszkać, stoi przed swoim domem, patrzy yy, brat koło niego. Czy mogę koło ciebie, u ciebie zamieszkać, bracie? Tak. I co robi? Wraca, widzi, ojeju, cały dom się zamienił w wielgachną pleśń. On prze- przekracza kruk, próg, powiedzmy. To ja wejdę na drugie piętro, zacznę wchodzić jeszcze głębiej, jeszcze głębiej, jeszcze głębiej, aż zamienię się w pleśń. Ja wiem, dużo łatwiej jest sprzedać to mangom, ponieważ nie muszę pokazywać specjalnie aż tak logiki. Dużo łatwiej jest zrobić te dziury pomiędzy kadrami, prawda, że co tam się dzieje, wiecie, mamy kadr, czysty dom, kadr cały w, w pleśni. Okej. Anime, w filmie, w serialu mam prawo podważać logikę tego, ponieważ jest to jednak forma narracyjna. Nie chodzi tutaj tylko o zrobienie dziesięciu kadrów, każdy z nich będzie uuu, spooky i ja będę uuu, też spooky. Nie jest to w ogóle spooky, bo ja oglądam i mówię, no dobra, no ja wiem, no tak, no, no wszedłeś, już widzę pierwszą scenę, okej, zamienisz się w pleśń. No, dwadzieścia pięć minut na to potrzebujesz. No why? Właściwie w ciągu tych wszystkich dwudziestu historii są tutaj może dwie, trzy, które są naprawdę fajne. Dla przykładu, króciutka historyjka o ziomeczku, który ma, sprzedaje lody, który rozdaje je chyba za darmo dzieciakom i sprawia, żeby były bardziej rozwydrzone i rozwydrzone i rozwydrzone, jeszcze słodsze, aż one same zamieniają się w lody, po czym zjadają siebie nawzajem. Fajne, pomysłowe i między innymi działa dlatego, ponieważ mamy Postawienie kontra tym, tych dzieci normalnego dorosłego. Dorosłego, który zajmuje się swoim dzieckiem, który zakazuje mu początkowo słodyczy, a w momencie, w którym mu już daje, no to to dziecko, ła, lody i tak dalej, i tak dalej. Fajne. Fajne, ładne, wizualnie roztopione. To jest to, co możemy zrobić. Tylko czemu taka historia jest malutko? I to jest historia, która jest na osiem minutek. Inne historie idą trochę w stronę Stephena Kinga i na przykład mamy historyjkę Alejka boku, z boku, które są idealną opowieścią Kingową, że coś tam zauważa jakiś ziomeczek, że tam są jakieś duchy, demony, cholera wie co tam jest e, i nagle dostajemy, aha, tam coś jest, ponieważ tam ktoś umarł, został zabity, zabity przez kogoś, więc oczywiście okazuje się, że ta osoba, która zabiła, musi zrobić monolog ogromny, dlaczego to zrobiła, gdzie to zrobiła, kiedy to zrobiła, okej. I jest chyba jedyny właściwie w całym tym serialu, poza ostatnim takim żartobliwym elementem, moment, gdzie osoba, która jest czemuś winna, otrzymuje jakąś zasłużoną karę. Bo prawda jest taka, że jedna z kolejnych rzeczy, która tutaj wynika, jest taka, że nie mamy poczucia, że ten serial albo karze osoby, które są złe, czyli morderca zostaje ukarany, wiecie, albo próbuje pokazać być bardzo wręcz taki wszystko złego może się wydarzyć wszystkim. Ani w jedną, ani w drugą stronę idzie. Bo to jest jedyny odcinek, gdzie faktycznie mamy <gasps> ojeju, konsekwencje są dla osoby, która to zrobiła, dzięki przypadkowi troszeczkę, bo ona myślała, że jest taka sprytna, a tutaj przyszedł Stephen King. I tyle. I, i, I jest tutaj znowu na przykład odcinek z ziomeczkiem, który się nazywa Soichi, który pojawia się tutaj dwa razy. I Soichi jest obrzydliwcem, który e, ma, uwielbia jeść gwoździe i maltretować swojego brata. I my obserwujemy odcinek, gdzie on maltretuje swojego brata, który się właśnie niczym nie kończy. Jeżeli jest jakiś wniosek dla mnie, to znowu, gdybym był w świecie mangi, napierdalałbym tego Soichiego po prostu do momentu, ja bym byłbym jedną z tych postaci, która zamordowała kogoś po prostu. Bo jest tak irytujące ta postać. Małe dziewczynki, mali chłopcy, złośliwości ludzkie są wręcz tutaj wyolbrzymione, ale nie spotyka ich żadna kara, ani nie ma to żadnej satysfakcji dla widza. Dla mnie jest to irytujące. Mamy odcinek o dziewczynce, która jest tak zwanym bully, który jest, który jest ciekawy koncepcyjnie. Tyle, że jego wniosek jest taki, że osoba... Znaczy, właściwie jego koniec jest taki, że osoba będzie krzywdzić dalej, będzie kolejne pokolenie, że będzie maltretować własne dziecko. Fajnie, nie? Lubicie oglądać odcinki o tym, jak, jak matka, na, znaczy jak dziecko najpierw maltretowało inne dziecko, dorosło maltretowało jako nastolatka, potem maltretowała swoich partnerów, a potem maltretuje własne dziecko. To jest idealny przykład, który chcemy obejrzeć. To jest po prostu anime wersja Józefa Fritza. To jest coś, co chcemy obejrzeć w horrorowej wersji. I nic się złego jej na końcu nie dzieje. To jest bardzo ważne.
Nie mogę pozytywnie ocenić tej, tej serii, pomimo tego, że są tutaj fajne pomysły. Jest odcinek Whispering Woman, który jest ostatnim, um, ostatnim tutaj, gdzie mamy twist oczywisty. Wszyscy wiemy, o co chodzi. Opowiedziany w sposób kompetentny. Ale jest to ładne. Tyle, że znowu mamy niezwykle irytujące dziecko, które po prostu drze mordę, bo ma jakiś tam, jakąś tam chorobę, nie może się zdecydować. Ale jeżeli dzieci i postacie, które mamy w tym serialu, nie są niezwykle wręcz irytujące, albo nie zwyciężają i zło w cudzysłowie nie zwycięża, to dostajemy jeszcze jeden, jeden element, który jest moim zdaniem jeszcze gorszy. Te postacie są niekompetentne. Ludzie zachowują się nielogicznie. Mówiłem o tym człowieku od pleśni, który mówi, o to ja se wejdę w pleśń, mimo tego, że teoretycznie widzę, co się dzieje. Ale mamy też postać, która, ojeju, popchnęłam człowieka na ożywioną kukłę. Popchnęłam, ona spadła. I okazało się, że ona nie jest ani metalowa, nic. On, to jest leciutka kukła, która jak ją popchniesz, to się rozpada i nie żyje. Ojeju, goni mnie kolejna. Popchnij ją. Ojeju, przyszły inne. Popchnij. Przed chwilą zabiłaś jedną. Tak. Nie, odejdźcie ode mnie. Tak. Ale... I to jest tak ciężko obserwować serial, gdzie nie jesteś w stanie zrozumieć zachowania żadnej postaci w żadnym momencie, że to jest naprawdę, to jest właśnie moje doświadczenie, że nie jestem w stanie widzieć, ja nie widzę tu ludzi. Ja widzę dziwne kukiełki, które nasz reżyser steruje, żeby zrobić efekt. Dobra, to przeciągnij to jeszcze trzy minuty, zanim zrobimy reveal, że to jest demon. Albo że to są włosy, które są połączone z głową i które karzą zdradzającego chłopaka. Kompletnie mnie to nie interesuje. Nie interesuje. Serial nie potrafi sobą zainteresować. Największa wada, mimo tego, że przecież mówimy o ładnych, ciekawych wizualnie pomysłach horrorowych. Mógłbym w ten sposób opowiadać o każdym odcinku, ale nie ma co. Bo jestem przekonany, że znajdą się tutaj fani mangi, którzy będą bronić, bo w mandze to, bo to. I może tak być. Po tym, co ja zacząłem sobie przeglądać i czytać i to, to co udało mi się znaleźć, mangi wyglądają ciekawiej. Wyglądają znacznie lepiej. Czy bym poświęcał czas, żeby czytać kolejne tomy? Raczej nie. Ale zdecydowanie rozumiem zaintrygowanie Junji Ito. To wydaje mi się ciekawe. Ten facet wydaje mi się dobrym artystą. No ale kurna, no. Musi być jakaś granica. Odcinek Intruder, który jest po prostu tak żenująco o niczym, bo postacie muszą nagle, a dobra, to ty teraz zostajesz naszym przyjacielem, bo dołączasz do naszej paczki, jeżeli dołączasz do naszej paczki, idziemy do ciebie do domu i patrzymy, a to są osoby z innego, z innego e, portalu, które przechodzą tutaj i mordują osoby i w ogóle. Kto tak się komunikuje? Gdzie my jesteśmy?
Nie ma niczego, co sprawiłoby, że osoba, która nie jest ultrasem mangi, nie zna mangi, nie wie, kim jest Junji Ito, przyszłaby tutaj i zostałaby po prostu na dwanaście odcinków. dwanaście odcinków, dwadzieścia opowieści. I to jest smutne, bo ja wciąż czekam na bardzo dobry horror, który się jakiś nowy pojawił anime, a już kilka horrorowych anime oglądałem w przeszłości. Uważam, że można tutaj, szczególnie, że anime uwielbia robić body horror, rozrywać ciała, robić mutacje i krew lać na lewo i prawo, więc potrafi to zrobić świetnie. I tylko mogę czekać na lepszą adaptację, zatem mogę też poprosić was. Jeżeli znacie jakieś nie czterdziestoodcinkowe serie, filmy, czyli albo O V A nawet, O V A, które są e, horrorowe, napiszcie mi o nich w komentarzach, a jeżeli macie jakieś przekonania, bo były też już wcześniejsze adaptacje e, tych wersji, które ponoć były lepsze, to też napiszcie o nich, albo spróbujcie obronić, dlaczego Junji Ito makabryczne opowieści japońskie są warte naszej uwagi. Moim zdaniem totalnie zmarnowany czas. Dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Zapraszam do subskrybowania, jeżeli materiał wam przypadł do gustu, kliknięcia w dzwoneczek, żeby mieć powiadomienia i wiedzieć, co ciekawego nowego pojawi się na kanale, a my widzimy się następnym razem tutaj, czyli na Brodach z Kosmosu. Na razie.